Zapraszam Was do biblioteki. Tym razem chciałbym zaproponować pisarkę Margaret Atwood, którą znacie przede wszystkim z opowieści podręcznej, ale w naszej bibliotece jest również inna jej książka Serce umiera ostatnie. To powieść Margaret Atwood, a jej akcja dzieje się w, w świecie przyszłości, w świecie trochę fantastycznym, w którym mamy kryzys gospodarczo-społeczny. I to powieść o małżeństwie, które jest biedne i mieszka w samochodzie i próbuje utrzymać się w tym bardzo niebezpiecznym miejscu, niebezpiecznym świecie, w którym żyją. Dostają propozycję stałej pracy z mieszkaniem, bardzo przyjemna i bardzo kusząca propozycja pracy, którą przyjmują, ale niestety, jak to wszystko bywa, również i ta praca ma drugie dno. To gra, którą Margaret Atwood toczy razem z bohaterami, no i też z czytelnikiem. Bardzo dobra książka, bardzo dobra pisarka, polecam.